Informacja, którą pan znajduje w internecie, to jest to, co ludzie tam wkładają, prawda?
Mhm.
Ja jeszcze nie włożyłem wszystkiego. No przecież jakieś dwa, trzy miesiące temu była głośna sprawa Tomka Frankowskiego, który tam strzelał bramki, czy wyprzedzi na liście setników i tak dalej. Czy pan wie, że ta...
Pan podobno błąd popełnił w wyliczeniu Cieślika.
Już panu powiem. Czy pan wie, że ta lista prezentowana w różnych pismach jest nieprawdziwa w połowie? Nie wie pan. Czy pan spotkał w jakiejkolwiek gazecie, w jakimkolwiek źródle podpisaną, podpisanego autora tej listy? Nigdzie pan nie spotkał. Znajdzie pan autora, jak pan wejdzie do mm, akt księgowych i przy honorariach, przy wierszówce znajdzie nazwisko, które sobie to zawłaszczył. Pan mówi, że był błąd. Myśmy przez dwadzieścia dwa lata istnienia wydawnictwa G I A i redakcji encyklopedii nie odważyli się opublikować listy setników. Wie pan dlaczego? Bo żeby była lista setników prawdziwa i żeby mieć materiały pozwalające ustalić taką listę, trzeba po pierwsze mieć dokumentację wszystkich spotkań, prawda?
Mhm.
Nikt tego nie ma w Polsce.
A nie podał pan informacji, że Cieślik strzelił sto sześćdziesiąt siedem bramek?
Dojdziemy do tego. Dojdziemy. Trzeba mieć y, tych ludzi y, rozszyfrowanych, bo w jednym klubie było dwóch Matiasów, w innych było trzech króli, w innych było to.
Mhm.
To się wszystko pomyliło. To się pomyliło. Nie było żadnego źródła, które by to wyjaśniało. Jak człowiek nie doszedł do y, osób, które były bohaterami tych zdarzeń, nie miał prawa tego zrobić. Książka e, Sprawa Cieślika jest bardzo prosta. Jak pan weźmie książkę pod tytułem e, Ruch, pierwszy tom w kolekcji klubów, to była seria, w której zamierzałem przedstawiać e, wszystkie polskie kluby ligowe. Ukazało się jedenaście e, tomów.
Mhm.
E, zaprezentowaliśmy tam biogramy prawie pięciu tysięcy piłkarzy. I jak wśród nich byli reprezentanci, to oni są na, w internecie z datami urodzenia, z miejscem urodzenia, wszystko jest. A jak reprezentanci występowali w klubach, których myśmy jeszcze nie opracowali, to ma pan w internecie rocznik, wie pan, jakieś tam bzdety, jakieś coś tego jeszcze nie ma. I w tym tomie jest dokumentacja, bo podstawą tych tomów jest dokumentacja, że są wszystkie mecze ruchu. Czy pan wie, niech pan ogłosi konkurs, ja ufunduję nagrodę, że książka Kolekcja Klubów, wydana w Polsce, w Katowicach, przez wydawnictwo G I A, Jest pierwszą na świecie, pierwszą na świecie książką, w której jest pełna dokumentacja meczowa drużyny klubowej i pełna dokumentacja biograficzna wszystkich zawodników, którzy w tej drużynie występowali w tych meczach oficjalnych. Powie pan, no są piękne albumy angielskie. No oczywiście, niech pan weźmie. Arsenal stu najlepszych, a reszta?